Hej widzowie, bardzo was witam serdecznie. Em, mamy nasz mm, pierwszy odcinek, a zapewne też już nie wiem który, z mm, piętnasty, coś w tym stylu. Mm, czemu, czemu zaledwie pierwszy, a też i mm, jeden piętnasty czy tam jakiś tam? <clears throat> No bo w pewnym sensie pierwszy, no bo jak sami widzicie, em, jakby pierwszy odcinek, pierwszy raz mówię tutaj, e, dobiliście do dziesięciu, a nawet chyba i jedenastu. I ja teraz nie wiem, e, ale chyba do jedenastu. Jeżeli będziecie chcieli live'a, to może tak trzydzieści subskrypcji lub coś w tym stylu. Jeszcze nie wiem, mm, wtedy dobijamy do... Wtedy zaczynamy, nie, dobijamy tylko. Nagrywamy live'a. Jak już widzieliście, mogliście widzieć moje posty, czy chcecie e, Rainbow Friendsy. Em, no. Zaraz, i na razie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, Czyli dwie osoby odna- odpisały lub cztery, lub sześć, lub osiem, lub dziesięć, lub dwanaście. Jakimś cudem. No, no i tak, ale trudno. Em, no i tak. Em, tutaj bardzo cicho powiedziałam, bardzo was przepraszam. Dobra, no więc tak, mamy nową grę. Może mi troszeczkę zacinać. E, Jeżeli zacina, to bardzo was przepraszam, po prostu to nie zależy ode mnie, tylko po prostu to o, e, od mapy zależy. Em, jeden filmik jeszcze taki był, to już ode mnie niestety zależało, no ale okej. Ty, w tym odcinku w końcu zaczynam mówić, jestem taki stresowany, więc jeżeli... Ste- nie, no, bardziej podekscytowany i zestresowany. Jeż- więc jeżeli mm, będę jakoś, wiecie, na przykład bardzo radosny, y, jakiś bardzo szczęśliwy, to wiecie, wierzcie mi, że to po prostu z radości. Mm. No i tak. Jedziemy po prostu w tej grze The Hole. Dziura, okej. Dziura. Mm, Hole to dziura od razu. Nie wiem, czy dobrze mówię ten hole. Może, więc się, więc się jakby, może dobrze, może niedobrze, więc jakby nie uczcie się ode mnie. E, ale wiem, co to znaczy chyba. Dobra. E, no nie chyba, na pewno. Dobra, to jest dziura. Em, tutaj mamy jakieś krowy, nie wiadomo co, jakieś domy. E, bardziej gospodarstwo. Dobra, jedziemy jakimś kokardem. Dobra, jedziemy. I spadamy. Oj. Oj, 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 U F O, U F O, U F O. Nie wiem, jakim cudem tu jest U F O. Jakieś kamyki. Wow! Wystraszyłem się. Ja nie wiedziałam, że tu cokolwiek będą w tej grze mówili. Ej, dobra, to ja troszeczkę wyciszę. Nie wiem, czy wy to słyszeliście w ogóle. Może tylko ja to y, słyszałam, a wy myślicie, co ja mówię. No, bardzo szybko się skończyło.
Dobra, może, może rekord, może rekord? Rekord. Rekord, rekord jest. Dobra, chcę golfa. Chcę golfa. Nie chcę, nie chcę skipować w golfa. Aha, on za pięćdziesiąt, jeszcze pięćdziesiąt potrzebujemy monet. Rewin? Nie, pięćset. Jakie pięćdziesiąt? pięćset monet. A dokładniej dolarów. Pet Simulator, tam był pecik. To są od twórców e, Pet Simulator, więc pozdrawiam. <laughs> X D. Ojej, ojej, oj. Nowy, nowy the best, e, nowy najlepszy rekord mamy. Jak już widzieliście. Czemu on mi samemu skręcił? Ej, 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 ej. Jej! Takie, takie, jej! Takie, <laughs> jak nie mogę. Czemu to są memy? To nie jest gra memowa w ogóle ani nic, tylko to jest bardziej spadająca dziura. No niestety. Teraz zobaczmy, mm, za ile to jest. Okej. Jeszcze trochę nam brakuje, chyba do, około dwóch tysięcy. Plus minus. Co to było? To, nie, to był dźwięk od telefonu. To są same memy. Nie, no znaczy dźwięk od telefonu to chyba nie jest mem. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Czy to jest mem, czy nie. No, e, mamy jedenaście subskrypcji. E, więc to jest, chyba, czy tam dziesięć, więc to jest fajnie. E, z, nie wiem, ile mi się uda. Mam nadzieję, że, no nie wiem, takie, na pewno mam nadzieję, że trzydzieści chociaż się uda dobić do tego roku. Pamiętajcie, że mój sklep może i nie ma za wielu rzeczy. Wpadajcie w ogóle na ten sklep. Może coś tam znajdziecie dla siebie. Może nie ma za wielu rzeczy, ale będzie miało. Um, chyba Black Weekendu będą przeceny, no wszystko co tam będzie. Mm. No. Aha, jestem jedynym. Jest, jestem sam i jeszcze z jakimś graczem na serwerze. No już tak daleko, nie? Wow, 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 wow. Zatrzymałam się, to, to akurat było nie fair. Dobra, bierzemy. Chyba. Możemy. W sumie, czekajcie, a może lepsze autko możemy? Nie. <clears throat> Dobra. Znowu mi samemu skręca, nie wiadomo czemu. A co to jest to i?
Fajne. Można bombę atomową. Ja na tym koncie niestety nie mam robuxów. Czemu to są grzybki takiego smurfkatowe? <clears throat> Na poprzednim koncie miałam tego smurfkata. Mm. Mogliście zauważyć na, poprz- na pierwszych moich filmach. Tutaj niestety już nie, mm, bo, yy, bo mam nowe konto. Bo tamto z- usunąłem przez przypadek, nie wiedząc o tym. Dobra, o, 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 pięknie, pięknie. Widzicie? Widzicie to? Nie, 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 nie zatrzymuj się. No właśnie, pięknie. Pięknie, donat. Ominąłem donata. Nie, to ciacho. To ciasteczko. To ciasteczko zatrzymało mnie. No, dziesięć zarobiłem. O, ominąłem! To dużo daje. Ej. Tylko nie wiadomo nigdy, gdzie to trafi. Ale tak to bardzo ułatwia. Oj, nie! Te nuby. One bardzo... Widzicie? Ile one mi H P zadały? Ja wiedziałam, że właśnie to się tak skończy. Jej. Nie. Nie chciałam na krowę. Widzicie, jakby taka piana nieco się tam zlatuje, czy to taki cień. Patrzcie, widzieliście to? Auć. Pewnie tego nuba jeszcze zabolało i mnie. No, to jest samochód. No, <clears throat> no tutaj ten. I jedna osoba, niektóre tam osoby do mnie pisały na komentarzach pod niektórymi postami o to, kiedy będę mówił. Ja napisałem, ja czasem napisałam wkrótce. Mm. Nie chcę jeepa, czy jak to tam. Napisałam wkrótce. No i to jest naprawdę było wkrótce. No, bardzo wkrótce, nie? Co ja napisałam, nie wiem, to było trzy dni, dwa myślę, że ma, minimal, maksymalnie trzy dni tak temu. Mogliście już zobaczyć moje Pogo Simulator. Ym, była premiera te, na to. Ym, o szesnastej, a jest szesnasta dziesięć. Ym, czekajcie. Y, o, szes-, o, mam o czternastej, o szesnastej. Teraz chyba będzie, jestem przywód, e, jestem przywódcą kameramenów. Mm. Dorzuciłem filmik. Więc miło mi było, jakbyście wpadli na ten filmik. Em, Um, no patrzcie, nisko, nisko. Niżej trzeba spaść. Bruh. <laughs> X D. Nie! Co ja zrobiłem? Ja tego nie chciałem. Ja tego nie chciałem, ja wam mówię. Czy my możemy już jeepa kupić? Tego, czy jak to tam? Chyba nie będziemy mogli jeszcze policjanta. No, sto tysięcy. Ile ten ma H P? pięćset, okej. Tylko to jest największy minus, że on jest duży. A musi być mały. Jej! Jej, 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 jej. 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 Omijamy kwiatuszki. Nie dotknąłem kwiatuszka. Auć, auć. <laughs> Wow, wow, wow. Nie. Jej, jej, jej. Klikaj się ten jej. Więc na święta będą też promocje na sklepie. Mm. No chyba na każdą rzecz dosłownie, albo nie każdą. Zależy ich też ile będę miał. Mm. Ile tu się dzieje w tej grze. Teraz trzy osoby teraz są chyba na serwerze, nie? Tak mi się wydaje, dobra. Um, to tutaj troszeczkę zwiększę, dobra. Um, dobra, dobra, no spadaj, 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 spadaj. No nie, mało H P mamy. Minus, minus, minus. I jakbym nie kliknął, to myślę, żebym trochę, mm, trochę niżej spadł. Ale naprawdę to musiałoby być naprawdę bardzo krótko. Oje. Ja wyskoczyłem! Czemu ja tego, ja to zrobiłem? pięćset H P straciłem, prawie, prawie pięćset. Dobra, cztery, e, cztery tysiące dostaliśmy. Musimy zdobyć sto tysięcy. Są nawet można trzydzieści pięć tysięcy zdobyć. trzydzieści pięć tysięcy? Tak mało? Nie, więcej chyba można. To jest mój the best. Czyli nie wiem, gdzie tu była ta. Czy to pieniędzy jest? Chodzi o pieniędzy czy metr? Może tutaj jest metr? Nie mam pojęcia. Jeżeli graliście już to, to wytłumaczcie. Jej. <laughs> Dużo lodów tu jest. Jej. Klikamy ten jej czy nie? Dobra, klikamy. Czekolada. Wow, wow, wow. Je, nie, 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 nie. Dobra, jakaś tęcza mi tu teraz się trafiła. <laughs> Te dźwięki. Ile tu jest tych memów? Mnie troszeczkę to denerwuje. Ja nie wiem, czy wy to w ogóle słyszycie te memy. Um.
No, myślę, że będzie tego odcinka mm, druga część. Myślę, że to, to będzie taka druga część tego odcinka. Mm. Czekajcie, a za ile ten jest? To dwieście. Więc myślę, że będzie druga część tego odcinka. Mm. No chyba, że się teraz, bo ta, ta za długie filmy mm, nie będę robił, bo to też wtedy dłużej mi się dodaje na YouTube'a. Mm. Dla tych, co nagrywają, wiedzą, o co chodzi, jeżeli nagrywają po trzydzieści minut. Um, no, live myślę, że tak jak już mówiłem, um, bo też jedna chyba tam osoba do mnie pisała, kiedy live. Um, tutaj powiem tak. Tu może być... Um, tu może być różnie. Fajnie, naprawdę, nie? Wybuchłem. E, osiem, jeszcze, jeszcze chcę wam tak powiedzieć, co będzie o osiemnastej. Mm. E, co będzie o osiemnastej, jaki filmik. Wiem troszeczkę, jeżeli ktoś, e, jeżeli ktoś to ogląda tak, nie wiem, siedemnasta, nie wiem, e, do, nie wiem do któ-, kiedy mi się ten filmik wrzuci. Jeżeli ktoś to ogląda tak o siedemnastej, mm, to wtedy wie, będzie wiedział teraz, mm, co, co ja zamierzam, jaki filmik zrobić, a dokładnie zamierzam Bed Warsy. Ten filmik jest, on będzie ogólnie wrzucany na czternastą. Um, na czternastą zero zero. No. Więc głównie nie. Jak teraz tak myślę, no to wtedy nie będziecie. Czyli jakby, czyli jak ja wrzucam ten film, to wtedy, jeżeli nie oglądaliście, to osiemnasta, o osiemnastej wrzucę Bedwarsy, ale to już pewnie wiecie, bo wy to oglądacie o czternastej albo tam później. Pewnie po szkole jakoś, tak. No. Jej! No, pięknie ta tęcza, tęcza myślę, że przejdzie. No przejdę, przejdę, przeszedłem. Przeszedłem tęczę, teraz jest nie wiadomo co to dokładnie jest. Jakiś bardziej to jest jakby taki halloweenowy. Ile tu się dzieje? Teraz, o, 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 nowy etap! Nowy etap, proszę! Nie, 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 to nie jest nowy etap. Jeszcze jedną uderzę już po mnie. Wow, wow, wow! Widzieliście to jak daleko, nie? Ze sko- z tym skokiem dara. Ile dostajemy? Myślę, że tak do... Wyjdziemy, myślę, że może do tego Lamborghini. Autodrive mogę kliknąć. Myślę, że nie.
Bo ta żyrafa, to ona przeszkadza. To, to, to ogólnie jest łatwo dosyć przejść, ale to jednak jest denerwujące. Nie! Czemu ja to kliknąłem? Nie. Czemu? pięćdziesiąt brakuje. Dajcie pięćdziesiąt. Dajcie pięćdziesiąt. Jeszcze dwadzieścia, jeszcze... Nie. Po co jak to klikam? Jedziemy, no jedziemy. Jeżeli chcecie jakieś e, tajkiony, to też piszcie. Czy chcecie jakieś tego typu, jak ja kieruję. No, widzicie? Te, te auto mi się, mnie się nie słucha. Dobra, jest. Woohoo! Dobra, więc jeżeli chcecie jakieś tajkiony, mm, to też piszcie. E, czy chcecie jakieś tajkiony, mm, symulatory jak... I też symulatory mamy w końcu taką playlistę, jak już pewnie widzieliście. Em, no i... Mm, e, no i co się chciałam powiedzieć, wypadło mi- No i e, ja, piszcie też, jakie chcecie symulatory. Em, z tego, piszcie, jakie chcecie mm, symulatory. Em, ogólnie z, z Robloxa też nie tylko. Piszcie może jakieś, nie wiem, e, YouTuber Life Simulator może chcecie na przykład ze Steama mieć. Mm, no, da się rozważyć. Może na przykład na święta będzie to, albo na przykład, no nie wiem, może kiedyś to będzie. Um, ała, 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 to mi za... To mnie zmiażdżyło chyba. Czy ja dobrze widziałam, że to mnie zmiażdżyło? Dobra. Wchodzimy do Armored. Chyba chodzi o to, że to jest jakby bardziej zabezpieczone. Czyli to jest taki normalny wóz, taki klasyczny, a tutaj jest jakby, wiecie, że to jest, że to jest osłona, że jest jakby bardziej odporny, czyli na jakieś pistolety, myślę, że o to chodzi. Yy, czyli jakby, wiecie, jak w Bedwarsach, ja wtedy zdobyłem tam, jeżeli oglądaliście, zdobyłem tam emeraldową zbrojkę, to tutaj jakby to ma zbrojkę e, taką, no wiecie, u, o, jakby jest taka, nie wiem jak to się nazywa, taka, um, y, że jest taka jakby, taka, nie wiem czy to jest zbroja, ale chyba to nie jest zbroja, w sumie nie wiem, do, dokładnie na, na, nie, nie widziałam tego tak na żywo. No widzicie, ile to mi zadało, no, e, taka jak, nie wiem czy to zbrojka, która jakby osłania kulę, kulochron, czy coś takiego. Chyba kulochron, to jak tak teraz myślę, to chyba to jest kulochron, ale ja nie wiem. Widzicie, jaki to jest opłakanym stacie, stanie? Um, no. Opatrz, widzicie to. Czy wy to widzicie, widzowie? To jest, to jest naprawdę.
Błagam. No ta... Wow, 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 wow. Wow. Już nie jest jej. Znaczy pewnie dla niego jest jej, ale może dla mnie nie jest jej. Po co ja to kliknąłem? Szybko! Ops! Problem. Dobra, dobra, dobra. No, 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 no. Ej, słabo, nie zabe... No i znowu mnie zmiażdżyło. Ja nie mogę, nie? Czemu to mnie tak zmiażdża? Dobra, mm, ile nam jeszcze zostało tych aut i ile to kosztuje? trzysta. Mm. To już drogie, pewnie pięćset, jakieś tutaj tysiąc pięćset, tutaj jest to z osiem tysięcy pewnie, no nie, trzy tysiące. Um, osiem tysięcy toilet, banan milion, chyba że to nie jest milion. I jakiś samochód nie wiadomo ile pieniędzy. Czyli to jest tak dużo, że aż nie wiadomo. O co chodzi z tym? To jest ślad chyba. To się nie opłaca. Um, Golden Toilet, ile to ma H P? Dobra, fajne, fajne. Um, dobra, um, no więc tak. Um, piszcie, czy chcecie. Piszcie, czy chcecie um, kolejny odcinek z tego. Um, chyba ja to będę na symulatory wrzucać. Myślę, że to, ale myślę, że to nie jest symulator. Um, no i piszcie też, jakie chcecie um, gry. Um, no. I zapewne w kolejnym odcinku, jeżeli będzie z tego odcinek, albo nie, umówmy się tak. Postawicie, dos- wiem, że są bardzo mało, ale zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, to wtedy, um, to wtedy na, wrzucam kolejny odcinek z tego, z tej gry. Jasne? No, myślę, że taka, taka to może być umowa. Jeżeli nie zostawicie, to po prostu tego nie, nie wrzucę. Mm, dobra, no i co? No i... Mm, no i do zobaczenia. Pa!